Nie ma czegoś takiego jak koniec sezonu. Jeżeli macie uciąg na dwadzieścia gram, to po co zakładacie koszyk sto gram? Wiecie, ile kosztowała plecionka jednego z najlepszych wędkarzy w Polsce, który oczywiście zdobywa pierwsze miejsca i ostatnio też zdobył pierwsze miejsce? Bardzo znany wędkarz. czterdzieści złotych. Można? Nie trzeba kupować plecionek za ponad sto pięćdziesiąt zeta. To nie zanęta łowi, a podanie zanęty. Dlatego ja jeszcze jej nie umiem podać dokładnie, dlatego średnio łowię ryby. Jeżeli ktoś ci powie, że strzałówkę można robić od zero dwadzieścia trzy w górę albo od zero dwadzieścia pięć, a najlepiej zero trzydzieści pięć, to jest kompletna bzdura. Ja miałem strzałówkę zero dwadzieścia i wyciągnąłem leszcza trzy kilo czterdzieści deko i miał sześćdziesiąt jeden centymetrów. Można? Można. Pamiętajcie, sprzęt nie łowi, sprzęt pomaga. Jeżeli ryby nie ma w łowisku, to nawet jakbyście sypali zanętą za pięćdziesiąt złotych, to i tak nie przyniesie żadnego rezultatu. Powiedzcie mi, jaki jest sens używania spomba, jeżeli nie rzucisz na łowisku dalej niż trzydzieści metrów, a woda ma mniej więcej osiemdziesiąt centymetrów głębokości? Komentarz gościa. Siwy, ty popełniasz błąd, bo nie patrzysz na ciśnienia, jadąc na ryby. Kurde, jakbyś miał jeden dzień w tygodniu, kiedy możesz pojechać na te ryby, patrzyłbyś na ciśnienie? Łowię karpie na komercji, łowię mniej więcej z osiemnastego dwudziestego karpia. Facet obok dostaje kury, no i podchodzi kuc. Panie, na jaką kulkę pan łowisz? Na żółtą. A, na żółtą. A jaką? Ja mówię ananasy. Pożyczy pan? Nie, ten wózek jest kijowy, na pewno nie da rady przewieźć sprzętu. Co sądzą o wędkarstwie nasze żony? Siwy, dawaj, jedziemy, biorą leszcze i płocie. O kurde, tak? A ile centymetrów? No, takie po dwadzieścia. Aha. Ekipa, jaki kombinezon na lato polecacie? Hmm. Jedni łowią nad wodą, a drudzy tylko w internecie. A znacie tą historię? Siedzę ja, obok zawodnik A, po drugiej stronie kanału zawodnik B. Zawodnik B łowi ryby, zawodnik A koło mnie nie łowi ryb. Później wchodzę na forum internetowe i patrzę, że jednak zawodnik A nałowił ryb, żeby dorównać temu zawodnikowi B. Ale tylko i wyłącznie internetowo. Po co to? Na co to? Nie mam pojęcia. Po co te kłamstwa?
Kochanie, nie wziąłeś maty.
Wziąłem. Kochani, już tak kompletnie na koniec, bo jest ciemno, muszę być cicho. Sprzedaję miejscówkę. Sandacze, leszcze, szczupaki, klenie, jazie, bolenie. Wszystko tu jest. Dobranoc, trzymajcie się.